Kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Bardzo króciutka prognoza na dzisiaj. Piękne karty, moi drodzy. Talia Kippera, talia Tarota. Popatrzcie. Talia Kippera, mamy wiadomości dzisiaj. Jest to dobra karta. Sama w sobie jest oznaką nadchodzących do nas pozytywnych wiadomości. Może być tych wiadomości natłok, kochani, dzisiaj. Różnego sortu, ale bardziej takiego towarzyskiego, bo tutaj mamy kartę imprezową w talii Tarota. Mam trójkę kielichów, która już, już sam widok jej um, wzbudza pozytywne, kochani, emocje i pozytywne skojarzenia. Także, moi drodzy, dzisiaj dużo wiadomości, dużo, e, no możecie po prostu siedzieć na, albo w necie, albo na czatach, albo na telefonie. E, tu też mogą się pojawić jakieś nowe znajomości. Trójka kielichów mówi ogólnie o, o inaczej, o dniu pełnym radości, o, mm, o dobrym dniu w ogóle na świętowanie. E, powiedziałabym normalnie, że spotkania towarzyskie w gronie znajomych i imprezka, a wyjście gdzieś na miasto, no ale teraz trochę to niemożliwe, więc kochani, może być to imprezka internetowa, tak? Lub jakaś zdalna. Będziecie ogólnie dzielić się swoją radością z bliskimi, przyjaciółmi, spędzać czas z partnerem w rodzinnym gronie. Moi drodzy, dzisiaj może być Dzisiaj może być drinkowo, alkoholowo również, ponieważ tutaj, jak widzicie, trzy panie wnoszą, wznoszą toast. Także no, możemy dzisiaj niezbyt stronić od alkoholu, ale co akurat nie przeszkadza. Kochani, widać, że się wyluzujemy dzisiaj i no i będziemy szaleć, czy na necie, czy, kochani, telefonicznie. Tu w miłości jakieś flirty, jakieś nowe znajomości się pokazują. Um, Okej. Okay. <laughs> Moi drodzy, no co jeszcze? Ogólnie dzisiaj jeszcze, szczególnie, że jest księżyc w znaku ryb. Także no, będziemy gdzieś odpływać. Cała ta konfiguracja tych kart i um, tego, co się dzieje na niebie, wskazuje, że będziemy dzisiaj bardzo beztrosko podchodzić do życia, kochani, i do innych ludzi również, do nowych znajomości też, tak z przymrużeniem oka. Um, no ale okej, no, bawmy się. Pozdrawiam serdecznie, Beata Fortuna.